Szczęść Boże, pozdrawiam wszystkich słuchaczy antywirusa. Trwamy w tych naszych rozważaniach Ewangelii. Trwamy w szóstym rozdziale Ewangelii według świętego Jana. W rozdziale niezwykłym. Też dlatego cieszę się, że podzielonym przez Kościół na kilka dni, bo można bardziej wejść w niego, tak się w niego wczytać, porozważać porządniej. I dzisiaj taka myśl, która mi przyszła, kiedy właśnie siedziałem nad tym fragmentem. Kiedy ludzie podeszli do Jezusa, spytali się, jaki znak uczynisz, żebyśmy uwierzyli w tego, o którym tak dużo mówisz, abyśmy uwierzyli w Boga Ojca. Jaki znak uczynisz? Czyli co zrobisz? Jak nam to udowodnisz? <laughs> Zacząłem sobie tak myśleć, jak ja sam traktuję Boga. To znaczy, czy jest On jakimś takim tylko odbiorcą moich próśb, czy jest tylko odbiorcą jakichś moich pragnień, który ma wsłuchiwać się w to, bo to jest najważniejsze, czy raczej towarzyszem życia, czy raczej właśnie takim korzeniem życia, tym, który dzięki niemu wszystko się dzieje i, i dzięki niemu interpretuje wszystkie wydarzenia mojego życia. Kiedy patrzymy na Ewangelię, szczególnie na Ewangelię według świętego Jana, widzimy tam, jak Jezus wszystko odnosi do Ojca. W piątym rozdziale jest pięknie wyjaśnione posłannictwo Jezusa przez Ojca. W dziesiątym rozdziale pada takie stwierdzenie: ja i Ojciec jedno jesteśmy. Całe życie, wszystkie czyny Jezusa odnoszą się do Ojca. Każdy zbawczy czyn Jezusa odnosi się do Ojca. W rozmowie z Piłatem Jezus mówi: ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Chociaż nie pada tam dopełnienie tego sformułowania, myślę, że chodzi tam o prawdę o Ojcu. Objawić Ojca. Po to przychodzi Jezus na świat. Objawić i zbawić nas, ale objawić Ojca. Czyli tak naprawdę patrząc na Jezusa, na Jego życie, na ten wzór, którym sami powinniśmy się kierować, powinniśmy go naśladować. Wszystkie nasze czyny powinny odnosić się do Ojca. Jest pytanie, czy faktycznie tak jest, czy może Bóg w naszym życiu pełni rolę statysty, tego, który się pojawia i znika, tego, który ma się tylko wsłuchiwać w nasze pragnienia i prośby, który ma je wypełniać, który ma czynić znaki. To jest ważne. Ale pytanie, czy on jest trzonem, czy tylko statystą.